Nadaję dzisiaj spod pomnika Wojciecha Korfantego. Jestem na placu Sejmu Śląskiego, a tuż przed gmachem, pięknym, wielkim gmachem Sejmu Śląskiego znajduje się mój autobus, którego, no, w którym pełnię funkcje reprezentatywne, że tak powiem. Pilnuję go i, i oczekuję na zwiedzających. A zostaliśmy tutaj wynajęci ze względu na uroczystość stulecia mm, oddziału e, Zagłębia Węglowego Stowarzyszenia Elektryków Polskich. Chyba dobrze wszystko wymówiłem. Oddział Zagłębia Węglowego Stowarzyszenia Elektryków Polskich. A sam gmach jest y, nie lada ciekawostką. Wybudowany on został w y, latach tak zwanej Młodej Polski, w dwudziestoleciu międzywojennym. E, Jego budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, zakończyła w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym, a na ówczesne czasy był to budynek, jeden z największych budynków administracji publicznej w Polsce. Obecnie mieści on Urząd Marszałkowski, Sejmik Województwa Śląskiego. Mam nadzieję, że nie pomyliłem żadnej z nazw. Taką ciekawostką tego miejsca, tego gmachu, oprócz pięknych sal, które tutaj się znajdują, sali sejmikowej i chyba druga to sala błazeryjna, a trzecia nie pamiętam już. Ale oprócz tych sal, które tutaj się znajdują, możemy zobaczyć też ciekawostkę w skali kraju, czyli windę e, zwaną popularnie paternoster, czyli windę, która się e, porusza w ruchu ciągłym ze stałą prędkością, tam niewielką prędkością, to jest chyba dwadzieścia osiem setnych metra na sekundę. E, dlatego jest to winda bezpieczna. Ona się nie zatrzymuje, nie ma też drzwi i porusza się w układzie góra-dół na takim grubym łańcuchu. Zrobimy sobie taką małą przechadzkę po głównym holu tego pięknego budynku. Zobaczcie, jak prezentuje się gmach Sejmu Śląskiego od środka. Nie wiedziałem, że będąc kierowcą miejskiego autobusu będę mógł sobie zwiedzać.
Ale jest to tutaj nie, nie lada atrakcja. Przyznam szczerze, że nigdy nie miałem okazji, mieszkając, w Katow- mieszkając tutaj na, na Śląsku, nigdy nie miałem okazji być tutaj w tym budynku. I chyba mam czego żałować, bo wygląda naprawdę znakomicie tutaj ten główny hall. Nie wiem, czy gdzieś uda mi się znaleźć te windy paternoster, ale one są chyba, jak się wchodzi do tego głównego wejścia. Budynek zabytkowy. Tutaj mamy salę obrad. Słuchajcie, udało mi się znaleźć. Mamy tutaj windy, o których opowiadałem. Paternoster. Kabina dla dwóch osób. Dzieci mogą korzystać z windy pod opieką dorosłych. Przewóz bagażu, przewóz bagażu zabroniony. Jazda przez strych i podpiwnicze bezpieczna. No to co, wsiadamy? Ale ciekawostka mnie spotkała. Winda, która jeździ non-stop. Wow, przyznam szczerze, że trochę można się wystraszyć. Piętro trzecie. Zobaczcie, nie lada atrakcja. Piętro czwarte. Proszę wysiadać. Piętro piąte. A co jak nie wysiądę? Co jak nie wysiądę? Przeżyję to? Przejazd przez strych, bezpieczny. Stać spokojnie. Ło, jedziemy w drugą stronę. Ale wielka. I jedziemy w dół. Piętro piąte. Z powrotem. Wysiądę sobie tutaj na tym piętrze. O. Zobaczcie. Piętro piąte. Niesamowita ciekawostka z tą windą. Będę wsiadał w następną kabinę. I one tutaj właśnie zmieniają kierunek.
Troszeczkę tak jakby się trzeba było nagimnastykować. Piętro czwarte. Z powrotem jedziemy w dół. Wychylanie się z kabiny podczas jazdy grozi niebezpieczeństwem. W razie zatrzymania z win-, windy nie za-, nie wyskakiwać, czekać na ponowne włączenie windy. I jest piętro pierwsze. Więc teoretycznie powinniśmy teraz zawrócić przez piwnicę. Parter, wysiadać. A jak nie wysiądę? Przejazd przez piwnicę bezpieczny. Stać spokojnie. Tutaj jest wielkie koło, które napędza to. No, to ciekawy dzisiaj ten filmik będzie. I wysiadamy na parterze. Już z drugiej strony parteru. Opa! I poszła moja kabinka do góry. No. Niezła ciekawostka. Wyprodukowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, ale to nie. Zostało podane dane modernizacji w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Osobom okaleczonym, niepełno, niesprawnym fizycznie wstęp do kabiny wzbroniony. Okej. Idziemy w takim razie. No, jestem już z drugiej strony Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego. Zmierzam z powrotem do swojego autobusiku. Taka dzisiaj niespodzianka. Mogłem sobie co nieco pozwiedzać. Nigdy nie byłem w tym budynku. Dawno temu myślałem właśnie, żeby pojechać tutaj, zobaczyć te windy. A tutaj, proszę bardzo, w pracy się udało. No, to idę do swojego autobusiku, żeby nikogo nie nagrywać z postronnych, kto sobie tego by nie życzył. To do zobaczenia na przejeździe.